Cześć, z tej strony KetraN. Słuchajcie, już wyciągnąłem pierwsze wnioski po nagraniu pierwszego filmu. No i przede wszystkim gra była po prostu za głośno, a ja mówiłem za cicho.
How are you?
Mam nadzieję, że teraz się to poprawi. Też ciszyłem w opcjach grę.
Safe travels.
Od tego momentu za wiele się nic nie zmieniło. Zabiłem tak naprawdę jednego wilka na próbę, jak ten dźwięk jak ten dźwięk słychać walki.
Have a good one.
Wydaje mi się, że teraz powinno być ok. Z tego wilka dropnęliśmy szatę, więc od razu sobie ją ubrałem. Tak poza tym nic się nie zmieniło. Też po pasku doświadczenia możecie to e, stwierdzić. Ok. Skończyliśmy tutaj właśnie e, e, z zadaniem mm, dotyczącym zebrania dwunastu bandan.
See you around.
Udało się to wykonać. E, Ok, dobra, przechodzimy dalej. Mamy do zdobycia głowę Garika i będziemy na pewno szli do kopalni z koboldami. To raczej nie będzie nic problematycznego. Hmm, tak, jeszcze przemyślenia mi takie doszły.
Hey there.
Hmm.
See you later.
Odnośnie tematów, tak? Jeśli byście chcieli dać znać, jakie tematy byście chcieli poruszyć, albo pytania po prostu, czy do gry, czy do mnie, w moją stronę, to pewnie chętnie będę chciał odpowiedzieć na to.
Safe travels.
Także zapraszam do sekcji komentarzy i do zadawania po prostu pytań lub poruszania jakichś tematów, które też byśmy wtedy poruszyli na odcinku. I dajcie koniecznie znać, czy odcinki wrzucamy w formacie cięć, jeśli coś się wydarza, czy po prostu gramy sobie taki let's play i eksplorujemy, zdobywamy questy. Każdy krok widzicie tak naprawdę. Dobra, jesteśmy w kopalni. Zaczniemy sobie od tego kobolda. Zejdziemy sobie również na koniec kopalni, zobaczyć, czy czasami już się tam skrzynka nie zrespiła. Trochę czasu minęło od momentu, kiedy zakończyliśmy ostatnio naszą wizytę tutaj. Może od razu się tam przejdę. Z takich rzeczy zrobiłem miniaturkę w międzyczasie od ostatniego odcinka, która jest już w sumie widoczna na kanale. Nie, nie ma skrzyni żadnej, więc tutaj już ktoś musiał nas uprzedzić.
Mm, no i myślę, że w miarę tam spoko udało mi się skleić ten odcinek. Jedynie co, to efekt audio mnie nie zadowala. Pod tym kątem, że po prostu gra była za głośno. A tak poza tym to wizualnie chyba ok, tam się wszystko udało. Eee, też jest opcja cztery K, więc nie powinno z jakością wideo być żadnych problemów, tylko mówię, no kwestia audio jest do um, po prostu um, do ćwiczenia, tak? Myślę, że odcinek dwa i będzie ok. No i z takich rzeczy to na pewno jeszcze trochę pewności siebie trzeba nabrać. No jednak gdzieś to są początki, więc nie od razu Rzym zbudowano, jak to mówią. Dobra, dropnęliśmy jakieś fajniejsze spodnie, mocniejsze, z większym armorem. Od razu je zakładamy. W ten sposób wzmacniamy swoją postać. Jesteśmy bardziej odporni na ataki, co również wiąże się z zniwelowaniem na nasze zagrożenie naszej postaci oraz jej śmierć. A o to chodzi w tym challenge'u, żeby nie umrzeć. Ani razu. Bo niestety śmierć wiąże się z usunięciem postaci. Jak widzicie, parę koboldów weźmiemy. Eee, znaczy weźmiemy, powalczymy z paroma i już trochę nasze zdrowie się traci. Więc no, to jest dopiero czwarty poziom, a z każdym będzie coraz ciężej. To, to nie ma co wątpić, tak na pewno będzie. Dlatego plan jest taki, że najpierw będziemy... O, fajnie, rękawice dropnęliśmy. Ich jeszcze nie mieliśmy. Więc plan jest taki, że robimy najpierw całą lokację tutaj ludzi. Później przechodzimy do lokacji krasnoludów. Ich lokacja również jest <clears throat> jakby taką startową lokacją, ale jakby przejście dwóch startowych lokacji będzie znacznie niwelowało zagrożenie, a dzięki temu przy wejściu na lokację, którą jest na przykład Loch Modan lub Westfall właśnie, gdzie tutaj questy zaczynają się bodajże od dziesiątego poziomu, my wchodząc na taką lokację będziemy mieli poziom koło może jedenasty, może dwunasty, czyli pozwala nam to bezpiecznie eksplorować i e, i wykonywać questy. Co nie oznacza, że zagrożenia nie ma żadnego, ponieważ zresztą sami się przekonacie w dalszej części tej serii, że wcale nie będzie tak prosto. Dobra, ja chyba już te koboldy wszystkie wybiłem. Trochę się rozgadałem, nie spojrzałem. Mam nadzieję, że znowu nie gadam za cicho, ale tak <clears throat> po prostu naturalnie mam, że nie, raczej nie, nie gadam głośno. Ewentualnie jakby się to nie sprawdziło, ja sobie to jeszcze zerknę i w ustawieniach mikrofonu, tego co kojarzę, można tam w decybelach zmienić, że po prostu mimo mojej cichej mowy będzie można zwiększyć głośność jej. No ale dobra, tu widzę jakiś wariacik sobie chodzi, Warrior, drugi poziom. Tu Warrior się nazywa, także e, o i tutaj <clears throat> tu Warrior się nazywa, także tam mogła się jakaś karamba wydarzyć i kolega mógł sobie umrzeć. Dobra, sprzedajemy wszystko, nie jest nam nic tutaj potrzebne. Okej.
For the Alliance.
Hmm, czy może jakąś lepszą broń możemy sobie zakupić?
Well met.
Hmm, nie. Na ten moment, na ten moment nic lepszego nie dostaniemy.
The Alliance. Greetings. Go with honor, friend.
Okej. Tak, buty mamy do wyboru lepsze. Rękawiczki mamy lepsze my. Pasek. Pasek mamy gorszy my. I dzięki temu zyskamy, tutaj zyskamy, jeśli dobrze patrzę, dwanaście armora, a tu zyskamy plus trzy, a zresztą nam pokazują statystyki na zielono. Czyli tak, najlepszym wariantem dla nas będzie wybranie paska.
The Alliance.
O, i super, wbijamy jeszcze poziom. Raport do Goldshire, ok.
Light bless you.
To sobie weźmiemy, ale jeszcze tutaj mamy w tej pierwszej naszej wiosce do wykonania parę misji. I mamy do zyskania tarczę, ale tarczę raczej tak nie będziemy nosić, tak jak wspominałem w poprzednim odcinku.
Be careful.
Naszym, nasza, naszą docelową bronią ma być miecz dwuręczny.
Light be with you.
Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Mamy... Yy, okej, okej. Mamy dwa ofensywne skille. Znaczy jeden w sumie można trochę nazwać pasywnym. Kurczę. Jest to na zasadzie takiej aury, która daje nam mm, melee atak, tak? Attack power, tak, melee. Dobra, ja sobie wrzucimy tutaj tą aurę i tu mamy uderzenie.
Więc mm, dobra, to sprzedamy i lecimy dalej do...
What can I help you with? For the Alliance.
Ok, tu musimy zebrać te wiadereczka, które tam wcześniej mijaliśmy i no, można już nazwać to pierwszym bossem, tak, w tym challenge'u. Głowę Garika trzeba zebrać. Dobra. Mam nadzieję, że tutaj nic nie powinno się wydarzyć nadzwyczajnego. No, już biorąc te skille, to raczej tutaj na luzie sobie damy radę. Wcześniej też tutaj byliśmy z, właśnie z misją z bandanami. Także zresztą jak widzicie, te skille sporo dają. Warto właśnie tego golda oszczędzać, zbierać te przedmioty, sprzedawać u vendora.
That's still recharging. I can't cast that yet.
Bo w dalszej części rozgrywki te skille będą dużo droższe. Ekwipunek będzie też dużo droższy i cięższy do zdobycia. No ale to jak we wszystkich R P G-ach można powiedzieć, tak? To, to jest... Ten, ten gatunek tak ma po prostu. Nie wiem, ile dokładnie wyjdzie ten odcinek, ale chyba zrobimy tak, że po prostu tutaj dokończymy tą misję. Dokończymy tę misję w tym obszarze i dojdziemy do Goldshire. I myślę, że gdzieś w tym miejscu, nie wiem, czy się zakończy, zobaczę, jak to tam materiałowo wyszło. Następnym razem chyba jakiś sobie stoper odpalę gdzieś z boku czy coś, żeby mieć pojęcie mniej więcej, ile ten odcinek może trwać. Więc no, zwyczajnie może być tak, że będzie albo dłuższy, albo krótszy, ze względu na to, ale właśnie tak planuję, żeby takie punkty orientacyjne typu dojście do nowej lokalizacji, zakończenie jakiejś misji w danym obszarze yy, zakończało właśnie odcinek. No, jak na razie idzie gładko. Tutaj sobie zbieramy, jeszcze tutaj dwa wiadereczka do podniesienia. Tu mamy drugie. Chyba tu, tu mamy dwóch, tu mamy trzech, to no trzeba wybierać tak, żeby jak najmniej się też narażyć, tak? No, to są dosyć słabe jednostki, ale jakby nas takie trzy jednostki zaatakowały, to mimo wszystko może być problem, tak?
Dobra, super. Tu się udało. O, i właśnie dwóch nas przyatakowało. Także można powiedzieć, że pierwsze mamy grubsze dymy.
That spell isn't ready yet.
Dobra, tutaj bezproblemowo. Za dużo zdrowia też nam nie zabrali. No ale mówię, na mapach, lokacjach, które będą na wyższy poziom, te zróżnicowanie leveli jednostek może być dużo wyższe, tak? Wchodząc na mapę z dwunastym poziomem, gdzie powinniśmy questować, możemy się napotkać na stwory lub no po prostu moby, tak? Które będą od nas o parę leveli silniejsze. A w zgrupowaniu to totalnie nie będziemy mieli szans na nie. Więc też w sumie wybrałem e, jakby wersję hardcore, tak? Że będzie dużo ciekawiej na pewno niż zwy-, zwykły WoW Classic. No co prawda też jest spoko, tak? Ale tutaj mamy dodatkowe ryzyko. No i niestety przy śmierci jest to dosyć, można powiedzieć, bolesne, tak? Dobra, słuchajcie. No mamy powiedzmy no swojego pierwszego bossa, tak? No, można, może nawet mini bossa do misji. Ale myślę, że tutaj sobie damy lekko z nim radę. Mamy piąty level. No tutaj Defias na trzeci, także lekko. Dobra, czy on coś nam więcej ciekawego da? No nic, ale mamy już e, zdobytą jego głowę do misji. Tam chyba spoko jakaś nagroda była za to. Chyba tarcza, ale ją sprzedamy sobie. Będziemy właśnie... Dobra, jeszcze tutaj zaatakujemy sobie tego Defiasa po drodze, żeby on nas pierwszy nie zaatakował. Wtedy mamy pierwszy atak, także na starcie my atakując jesteśmy na wygranej pozycji. Mamy ten jeden autoatak, jeden autoatak właśnie więcej, tak, na starcie. Zanim ta, nas, ta jednostka nas zaatakuje, my ją pierwsi atakujemy. Ale to są takie banalne rzeczy, to raczej nie powinienem tego tłumaczyć.
Good day to you.
Dobra, oddajemy questika.
Have a good one.
A, i dajcie koniecznie znać, czy, czy chcecie, żeby te questy e, tam albo dłużej na nie patrzeć, albo może je czytać, tak, dajcie znać. Myślę, że to nie ma jakiegoś większego znaczenia, tak? Każdy raczej fabułkę tam zna.
See you around.
Dobra, okej. Tu mamy coś ciekawego, pasek jest na pewno dużo lepszy. Dobra, zaakceptujemy to sobie.
Have a good one.
Mm, dobra, tu mamy dwie misje do oddania. Następnie przejdziemy się do Goldshire i tam zakończymy odcinek. Już też nie wiem, czy tak mówić, czy, czy jaki jest plan, że tutaj dojdziemy, tu zakończymy, czy raczej mm,
Hey there.
nie wspominać za bardzo o tym, tylko bardziej się skupić na rozgrywce i pogadać na jakieś tematy.
See you later.
Dobra, tu tracimy. W sumie wszystko jest gorsze. Na równi mamy tylko, tylko pelerynę, ale weźmiemy sobie chest i my po prostu sobie go sprzedamy.
Have a good
Tak samo zrobimy z tarczą. Bo chyba tutaj ją dostajemy, tak? Z tego co kojarzę. Dobra, tu musimy wejść wyżej. WoW jest taką gierką, że można się i szybko znudzić, ale jak ktoś grał i spędził kiedyś w niej sporo czasu, tak jak ja, to chce się, chce się do niej wracać.
Hello. See you around. See you later.
Jest taki po prostu moment, że a kurczę, kiedyś to było fajnie, wróciłoby się do tej gry. No to na takiej zasadzie sentymentu, nostalgii trochę. Ja też w sumie jakimś wyjadaczem też bym się nie nazwał, jeśli chodzi o tą grę. Zawsze gdzieś tam grywałem, czy to na serwerach prywatnych, czy no zdarzało się też, że abonament, chociaż na czasy, gdzie się nie pracowało, to abonament pięćdziesiąt złotych to jednak spory koszt był.
Well met. Be careful.
Czekaj, a lepszy miałem ja pasek? To co tutaj dostaliśmy? Dobra, nieważne.
Need help?
Sprzedajemy to. Sprzedajemy to i idziemy. Dobra. Nie, w sumie nie, nie marnujemy pieniążków.
Light bless you.
Sprzedajemy i weźmiemy sobie jeszcze questa po drodze. I dojdziemy do Goldshire, tam oddamy sobie misję. I zakończymy pewnie odcinek. Ja zobaczę, jak to w ogóle wyszło. Myślę, że będzie ok. Mówię, no przede wszystkim ta, ta opcja audio, tak? Gdzieś tam ten pierwszy odcinek tak średnio wyszedł, ale już nie chciałem robić kolejnej próby od początku, żeby stwarzać postać, żeby to dobrze brzmiało.
Need something?
Po prostu uznałem, że będę gdzieś tam mm, poprawiał się w kolejnych odcinkach i mam nadzieję, że też tak będzie. Dobra, tu mamy misję. Porozmawiaj z karczmarzem w karczmie Lwa, Duma Lwa, przepraszam. E, dobra, zaakceptujemy to.
Safe travel.
Ok, dobra, wracając jeszcze do tematu. Nie jestem wyjadaczem jakiegoś WoWa, nigdy tam nie miałem maksymalnego poziomu. Znaczy miałem na retailu, ale na retailu to tam się wbijało moment, ta, żeby tam szybko przejść do kontentu e, high levelowego. No ale zawsze, czy to z, z bratem, jak byłem mniejszy, graliśmy często w WoWa, gdzieś tam chodziliśmy na jakieś dungeony na tych właśnie serwerach prywatnych i tam zawsze gdzieś tam się to zakorzeniło we mnie ta gra i zawsze chętnie do niej gdzieś wrócę, niekoniecznie żeby wbijać maksymalny poziom, tylko po prostu wejść w grę, nacieszyć się światem. Zobaczcie, ta gra ma dwadzieścia jeden lat bodajże, tak? Ale zobaczcie, jest bardzo klimatyczna. To bez dwóch zdań. Po prostu świat fantasy, tak? Jak ktoś lubi, to na pewno się odnajdzie w tej grze, jak u siebie w domu. Dobra, słuchajcie. Hmm. Mamy dwa questy do oddania. My sobie te dwa questy oddamy. Następnie y, zrobimy sobie... Y,
Need help? Go with honor, friend.
dobra.
For the Alliance.
Dobra, na razie nic nie akceptujemy.
Honor, friend.
To zostawimy sobie na kolejny odcinek. I zapiszemy sobie jeszcze tutaj powrót, bo będziemy tutaj już w tej lokacji, w tym obrębie wykonywać kolejne zadania.
You need something? Have a good one.
Tutaj jeszcze sobie weźmiemy coś, wartość taka sama, ale myślę, że będzie dla nas lepszy, mm, lepsza manierka właśnie z wodą,
Safe travels. How are you?
ze względu, że tutaj już możemy więcej many tracić na leczenie siebie i jednak czasami będzie trzeba użyć, e, użyć e, jedzonka, tak, że tak powiem, do odpoczynku, żeby nam się mana zregenerowała. Dobra, słuchajcie. Uczyń to miejsce moim domem. Akceptuję. I teraz po użyciu Hearthstone'a będziemy tutaj wracać zawsze. To jest taki, powiedzmy, teleportacja, co godzinę można to użyć. Właśnie to piszę godziny cooldown. I właśnie też jest lokacja Goldshire, czyli tutaj ta wioska. W następnych odcinkach wykonamy sobie tutaj misję i będziemy eksplorować obszar tej lokacji. Dobra, słuchajcie, jeszcze e, zanim zakończymy odcinek, zobaczymy sobie, czy ja mogę kupić sobie tutaj
King's honor, friend.
Hello.
lepszą broń jakąś. Mhm. Lepsze bronie są, ale niestety jeszcze to nie jest miecz. Yy... Dlaczego jeszcze my miecza nie możemy ubrać? Z tego co kojarzę, za... Paladyn mógł mieć miecz. No, mniejsza.
Safe travels.
Dobra, słuchajcie. To by było na tyle na ten odcinek. O, nawet tutaj na zakończenie się pan Trosken zahaczył. No także pozdrawiamy pana Troskena. I no jeszcze tutaj pani Seniux. <laughs> Dobra, super. Zakończamy odcinek. Widzimy się w kolejnym. Dzięki, na razie.